Zakon naucza, że to ludzka pycha sprowadziła na nasz świat mroczne pomioty. Magowie chcieli posiąść niebiosa, lecz zamiast tego zniszczyli je. Zostali wygnani, spaczeni i przeklęci z powodu swego zepsucia. Powrócili jako potwory, pierwsze mroczne pomioty. Stali się straszliwą plagą, niestrudzoną i niepowstrzymaną. Najpierw upadły królestwa krasnoludów. Potem pomioty ruszyły na nas z głębokich ścieżek, aż stanęliśmy na skraju unicestwienia. Wtedy przybyli szarzy strażnicy. Elfy i ludzie, mężczyźni i kobiety, żebracy i królowie. Szarzy strażnicy poświęcili wszystko, by powstrzymać siły ciemności. I zwyciężyli.
Od tego zwycięstwa minęły 4 stulecia, a my wciąż czuwamy. Trzymamy straż na wypadek, gdyby pomioty powróciły. A ci, którzy obwołali nas kiedyś bohaterami, zapomnieli. Jest nas niewielu. Nasze ostrzeżenia zbyt długo były lekceważone. Możliwe, że jest już za późno. Na własne oczy widziałem to, co nadciąga zza horyzontu. Stwórco, wspomóż nas. Witaj.
Przez pokolenia twoja rodzina, Couslandowie, zarządzała ziemiami Wysokorza. Dzięki sprawiedliwości oraz powściągliwości zdobywając sobie lojalność poddanych. Kiedy wasz kraj okupowany był przez Imperium Orlezjańskie, twój ojciec i dziad służyli królom, którzy toczyli nieustanne boje. Dzisiaj to twój starszy brat niesie sztandar rodu Couslandów w służbie korony. Nie przeciwko Orle, lecz powstającym na południu bestialskim mrocznym pomiotom.
Ufam więc, że twe wojska wkrótce tu będą.
Spodziewam się, że przybędą dziś w nocy, a jutro będzie można ruszyć w drogę. Przepraszam za opóźnienie, mój panie, to wyłącznie moja wina.
Nie, nie. Pojawienie się na południu mrocznych pomiotów wprowadziło chaos, prawda? Ledwie zdążyłem otrzymać wezwanie od króla. Najstarszego syna wyślę z żołnierzami. My wyruszymy jutro, jak za dawnych czasów.
Prawda, choć obaj mieliśmy wtedy mniej siwych włosów na skroniach i walczyliśmy przeciwko Orlezjanom, a nie potworom.
Przynajmniej zapach będzie taki sam. <laughs> Wybacz mi, Smyku, nie zauważyłem cię. Hał, pamiętasz mego syna?
Widzę, że wyrósł na silnego młodego mężczyznę. Miło znów cię widzieć, chłopcze.
Ponieważ twój brat ma poprowadzić nasze wojska na południe, a ja wyruszam razem z Arlem, zostawiam zamek pod twoim nadzorem. Pozostaje tutaj tylko symboliczna liczba strażników, a w regionie należy utrzymać spokój. Wiesz, co mówią o myszach, które zostają bez nadzoru kota, prawda? Jeszcze kogoś musisz poznać. Proszę, wprowadźcie Duncana.
To zaszczyt móc gościć w twoim zamku, Ternie Cousland.
Wasza lordowska mość, nie wspominałeś, że obecny będzie szary strażnik.
Duncan przybył niedawno, bez zapowiedzi. To jakiś problem?
Nie, <laughs> oczywiście, że nie. Proszę o wybaczenie, byłem po prostu zaskoczony.
Rzadko mamy przyjemność oglądać ich na własne oczy, to prawda. Smyku, mam nadzieję, że brat Aldous wyjaśnił ci, kim są szarzy strażnicy. To legendarni bohaterowie, którzy położyli kres pladze i ocalili nas wszystkich. Duncan zajmuje się poszukiwaniem rekrutów. Nim razem z nami dołączy do pozostałych strażników na południu. Wydaje mi się, że ma na oku Sir Gilmora.
Jeśli mogę pozwolić sobie na śmiałość, chciałbym zwrócić uwagę, że twój syn także byłby doskonałym kandydatem.
Choć byłby to wielki zaszczyt, to mówimy tutaj o jednym z moich synów.
Nie mam aż tylu dzieci, żeby chętnie wysyłać je wszystkie na wojnę. Chyba że zamierzasz powołać się na prawo werbunku.
Nie obawiaj się. Mimo że przyda nam się każdy dobry rekrut, nie zamierzam naciskać.
Smyku, czy dopilnujesz, by pod moją nieobecność wypełniane były wszystkie prośby Duncana? Tymczasem odszukaj Fergusa i przekaż mu, by wyruszył pierwszy i poprowadził wojska do Ostagaru, dobrze? Bez wątpienia na górze, w swych komnatach. Spędza ostatnie chwile ze swoją żoną i moim wnukiem. Bądź dobrym chłopcem i zrób o co proszę. Wkrótce porozmawiamy.
Wybacz, ale wydaje mi się, że twój ojciec pragnie pomówić z Arlem i ze mną na osobności. Do następnego spotkania.
Dobry wieczór, mój panie. Dobry wieczór, mój panie.
Tu jesteś. Twoja matka powiedziała mi, że wezwał cię Tern, więc nie chciałem przerywać. Obawiam się, że twój ogar znów narobił w kuchni zamieszania. Niania grozi odejściem. Niezależnie od tego, jak bardzo służba stara się utrudnić mu wejście, zawsze tu trafia. Wiesz, jakie są te ogary Mabari. Słuchają tylko swego pana. Wszyscy inni ryzykują utratę ręki. Masz szczęście, że posiadasz swego własnego ogara bojowego, wystarczająco sprytnego, żeby się nie odzywać, jak zwykł mawiać mój ojciec. To oczywiście oznacza, że bardzo szybko się nudzi. Niania twierdzi, że robi to całe zamieszanie wyłącznie dla zabawy. Tak czy inaczej, twoja matka kazała, bym ci towarzyszył do czasu, aż sprawa zostanie rozwiązana. Pójdziemy? Idź tam, skąd dochodzą krzyki. Kiedy niania jest niezadowolona, dba o to, by każdy o tym wiedział.
Mój drogi Bryce przywiózł to w zeszłym roku z Orle. Z tego co zrozumiałam, markiz, który mu to dał, był pijany i pomylił Bryce'a z królem. Ach, oto i mój syn, a wraz z nim Sir Gilmore. Sir Gilmore, czy mój smyk zdołał już pochwycić tego psa?
Jeszcze nie, jaśnie pani.
Kochanie, zajmij się tym. Ten twój cuchnący ogar to doskonały obrońca, ale doprowadza nianię do szaleństwa. Nie proszę cię, byś poleciał na księżyc. Kuchnia jest zaraz za rogiem. Sir Gilmore, dopilnuj, by sprawa została załatwiona.
Jak jaśnie pani rozkaże.
Przy odrobinie szczęścia będę mogła nakarmić moich gości przed końcem przyszłego tygodnia. Pamiętasz panią Landrę? Wydaje mi się, że ostatnio spotkaliśmy się na wiosennym przyjęciu u twojej matki. Jesteś zanadto uprzejmy, drogi chłopcze. Czy nie spędziłam połowy przyjęcia bezwstydnie z tobą flirtując?
I to przed samym nosem twojej rodziny.
Pamiętasz mego syna Dejrena? Wydaje mi się, że walczyliście ze sobą podczas ostatniego turnieju.
I z tego co pamiętam, bez trudu mnie pokonałeś. Dobrze móc cię znów widzieć, mój panie.
A oto moja dwórka Jona. Powiedz coś, moja droga.
To dla mnie wielki zaszczyt, mój panie. Słyszałam o tobie wiele dobrego.
Nie patrz teraz, Eleonoro, ale wydaje mi się, że ta dziewczyna zadurzyła się w twoim chłopaku.
Pani Landro!
Cicho, Landro. Sprawisz, że to biedactwo obleje się purpurą. Wszystko wskazuje na to, że jest wprost przeciwnie. Sądzę, mój drogi, że powinnam udać się teraz na spoczynek. Dejrenie, z tobą oraz Joną zobaczymy się przy kolacji.
Być może udamy się do biblioteki.
Dobry wieczór, wasza lordowska mość. Sir Gilmore.
Powinniśmy udać się do kuchni, zanim niania zdecyduje się odejść, nie sądzisz? Wiesz, co powiedziałaby na to twoja matka. Powinniśmy udać się do kuchni, zanim niania zdecyduje się odejść, nie sądzisz? Wiesz, co powiedziałaby na to twoja matka.
Dobry wieczór, mój panie.
Zabierz swojego parszywego kundla ze spiżarni!
Ależ pani, on nas do siebie nie dopuści.
Jeśli nie będę mogła wejść do spiżarni, obedrę was ze skóry, wy bezużyteczne elfy! Przysięgam!
Uspokój się, dobra kobieto. Przyszliśmy pomóc.
Ty i ty! Twój przeklęty kundel zakrada się do mojej spiżarni! Trzeba go uśpić! Po prostu się go pozbądź! Mam i tak dość problemów z regimentem wiecznie głodnych żołnierzy. Wy dwaj! Nie stójcie tam jak idioci! Z drogi!
Będziemy ci służyć pod nieobecność Terna.
Ach, spójrzcie tylko na ten bałagan. Co ten pies tutaj robi? Chwileczkę. Słyszycie?
Ogromne szczury? Przypomina mi to początek marnych historyjek przygodowych, jakie zwykł mi opowiadać dziadek. Twój ogar musiał je przegonić. Wygląda na to, że jednak nie chodziło mu o to, by pomyszkować sobie w spiżarni. To były szczury z głuszy Korkari. Lepiej nie wspominajmy o nich niani. Jest już wystarczająco roztrzęsiona. Widzę, że masz tu swego Mawali, więc mogę zająć się swoimi sprawami. Mam przygotować się na przybycie kolejnych ludzi Arla.